Witam Was serdecznie. W dekupażu jest tak, że ile ludzi, tyle cieniowań. Każdy ma swój najlepszy sposób na cieniowanie. W związku z tym to nie jest typowy film instruktażowy. Ja po prostu Wam pokazuję, jakie cieniowanie lubię i jakie wykonuję. Zanim przystąpię do cieniowania, muszę wykonać zawsze kilka czynności. Najpierw powierzchnię maluję bądź gruntuję, następnie szlifuję, przyklejam serwetkę, a gdy wyschnie, bardzo dokładnie przemalowuję bezbarwnym lakierem akrylowym. Moim ulubionym cieniowaniem jest cieniowanie bitumem. Jest to preparat postarzający, kosztuje około 10 zł. Do cieniowania najczęściej używam wacika do uszu oraz pędzelka. Bardzo lubię bitum, ponieważ ma przepiękny, ciepły kolor brązu. W pierwszej kolejności cały motyw obrysowuję praktycznie suchym wacikiem. Jak widzicie, odsączam go cały czas na kartce obok. Gdy pierwsze jasne cieniowanie jest już gotowe, nakładam bitum grubiej, pędzlem. Dzięki wcześniejszemu zabezpieczeniu mojej pracy lakierem bezbarwnym, jeżeli uważam, że coś mi nie wyszło, mogę bitum zetrzeć wilgotną ściereczką. Staram się, aby cień wychodził dosyć naturalnie, czyli mocniejszy i szerszy jest na dole mojego obrazka. Bitum nie daje się rozprowadzać tak jak farby akrylowe. Jeżeli choć trochę mogę go do czegoś porównać, to do farbek akwarelowych. Dobry efekt daje też rozcieranie go miękką szmatką bądź po prostu palcem. Ta metoda cieniowania ma jeszcze jeden plus, jest po prostu szybka. Oglądacie film w dużym przyspieszeniu, ale realnie to cieniowanie trwało 12 minut. Gdy cieniowałam ten sam kwiatek kolorowymi farbami akrylowymi, zabrało mi to 35 minut. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Jeżeli podoba Wam się to kolorowe cieniowanie, przejdźcie do filmu Cieniowanie akrylami kolor. Dziękuję za uwagę, głosujcie, jeżeli ten film Wam się podobał, albo jeżeli Wam się nie podobał.